Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Dzisiaj chcielibyśmy pokazać one-shot builda na Hellgate'y, który działa. Tak, działa. Mianowicie Kersa i młotek. Zobaczcie, to jest Great Hammer, czyli wielki młotek. Czyli osoba, która, można powiedzieć, stwarza sytuację do one-shota. To jest osoba na takim tanku z młotkiem, który, no cóż, pierw stunuje przeciwnika, tego, którego będziemy bić, czyli przejeżdża takim slajdem przez DPS-a najczęściej i usypia healera, bo wtedy to spanko bardzo długo trwa. Potem szybko wraca i przebija naszego DPS-a, tego, którego bijemy, i jeszcze zrzuca mu beczkę na głowę, która to beczka powoduje, że ta osoba ma przedłużonego stuna, jeszcze troszkę. I do tego, może klatę potem omówimy, buty mamy hunterki, czyli łowcy, które powodują, że wydłuża się długość tego uśpienia i tego stuna, więc po prostu zaczynamy czasami od butów, czasami od E, jak jesteśmy blisko, i butami dobiegamy do healera szybko, żeby go uśpić, i potem jeszcze mając te buty rzucamy tą beczkę. No i właśnie, i to przebicie, żeby jeszcze weszło w odpowiednim momencie, jak DPS już zadaje ten damage. No dobra. Potkę tutaj mamy sticky, czyli tą kleistą. Po prostu jak się nie uda, no to trzeba się jakoś ratować. Więc mamy tutaj klatę na odepchnięcie, czyli zbroję rycerza, która to ratujemy naszego DPS-a. I sticky potkę na przejście rzucamy, żeby spowolnić przeciwników, żeby po prostu zresetować walkę. Czyli te dwie rzeczy, czyli ta klata i ta pota są, żeby zresetować walkę. A młotek jest, żeby zastunować przeciwnika, uśpić healera najczęściej. Usypiamy właśnie zawsze tą drugą osobę. Tą, którą bijemy, stunujemy, usypiamy drugą. No i właśnie przedłużamy tego stuna na tej, którą bijemy. Peleryna Caerleon, bo tutaj raczej nie ma jakoś lepszej opcji, bo co, peleryny demona? No to obudzimy od razu tego, którego usypiamy, bo musimy go z autoataku walnąć. No to może tę twortkę też go obudzimy. No to Lymhurstkę po co? Fortu po co? Więc no tak, nie ma tutaj za bardzo co innego, więc pelerynę Caerleonu jest dobrym wyborem, bo można chociaż te dwa razy Q walnąć, które jakieś tam obrażenia zadaje i przedłuża Te przebicie. Także spoko. No dobra, no to tu byśmy mieli tyle. A jeśli chodzi o DPS-a, no to tak. Na początku przed wbiciem dajemy hełm rycerza naszemu tankowi. Przez to żadne odepchnięcia, żadne ściany ognia, nic nie jest w stanie go zatrzymać po prostu. I może śmiało sobie wbić. Mam klatę maga, bo pasywny damage jest największy. Jest nieartefaktowa, więc jest tania. I do tego możemy sobie ustawić Frost Shielda, który jak nas gonią przeciwnicy podczas resetu walki, możemy po prostu włączyć i oni po prostu są spowalniani. Za każdym razem jak nas uderzą o 20%. Także spoko. To pozwala jeszcze też właśnie zresetować fajnie. Jeśli chodzi o trzeci skill, no to jeśli wiemy, że może być dużo problemów z jakimiś umiejętnościami, które można spurge'ować, no to ewentualnie możemy to zmienić. No dobra, no to jest tyle. Buty, sandałki królewskie, no oczywiście na większy damage. Po prostu naciskamy czapkę, potem naciskamy buty i jak już tank zastunuje, to autoatakujemy naszego przeciwnika, żeby uruchomić pelerynę demona. Potem rzucamy na niego E, które zadaje bardzo duże obrażenia. Potem go przebijamy laserem, rzucamy mu Q pod nogi i rzucamy go potką, żeby większe przebicie było. No i potem już tylko autoataki i ewentualnie drugie Q, jak się uda jeszcze rzucić. I do tego czasu już powinien być przeciwnik martwy, no chyba że coś zagracie źle, albo przeciwnicy zagrają coś perfekcyjnie dobrze. Oczywiście tutaj gulasz na obrażenia, a na tanku awalońska kanapka, która daje HP i zwiększony czas trwania CC-ków, czyli przedłużenie czasu kontroli tłumu. Oczywiście pasywki wszędzie powinny być na CC. Widzicie tutaj plus 10% i plus 10% przedłużenie czasu trwania efektów kontroli tłumu. I oczywiście na butach też mamy ten zwiększony efekt kontroli tłumów, bo to są buty łowcy. No dobra, myślę, że wszystko, co miało być powiedziane, zostało. Także no może przejdźmy sobie do jakichś klipów, jak to mniej więcej wygląda. Jeszcze może dorzucę tak dla jasności, że przez pierwsze parę tych klipów będzie czapka na trucie, bo na początku z taką graliśmy, więcej depsa było, tylko czasami się odbijaliśmy od tej ściany ognia na przykład, więc postanowiliśmy to zmienić.
Tego wyciszam, znaczy uśpię go.
Nara?
Nara.
<laughs> Cholera!
<laughs> Ja pierdolę.
Miałem kolegę.
A to widzowie.
<laughs>
Go. Dobra, mamy. O kurwa. Ty, wyjebiesz go?
No pewnie.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Ale to jest zjebnięte, stary.
O, jest, co takiego wypadło?
8-1 sakwa.
No. Nice. O, nareszcie.
Ja jebicą.
<laughs> Jest 700.
Ja pierdolę.
<laughs>
Make you change. Make you change.
Nie jestem jakiś super dobry w te Hellgate'y. No taka prawda, gram to tak z doskoku, można powiedzieć, głównie sobie tam Corruptedy, jak już z takich kontentów gram, to Corruptedy. Więc można powiedzieć, że jeśli to w moich rękach działa, to faktycznie jest to dobre. I chociażby wczoraj byliśmy na tam dwugodzinnej chyba sesji. Pograliśmy sobie Corruptedy. No i wyszło około 5,5 miliona kasy na głowę. Także spoko, padliśmy chyba 5 razy, set za 400 tysięcy około, czyli mniej więcej 3,5 miliona na głowę wyszło na plus. No i powiem wam, że nie mieliśmy jakiegoś super, super win ratio, a Hajs się <laughs> naprawdę zgadza, więc mówię wam, fajnie to działa. No i oczywiście dodatkowo do tego punkciki lecą tutaj, punkty łaski i punkty potęgi, co powoduje, że oczywiście punktami potęgi sobie tutaj wbijacie tą skrzyneczkę, a za punkty łaski możecie kupować też inne skrzyneczki, z których średnio leci po 400 tysięcy silvera, więc tam też można powiedzieć, że chyba jedną czy dwie takie skrzynki wczoraj zrobiliśmy podczas właśnie takiej dwu i pół godzinnej sesji. No dobra, oczywiście <laughs> możecie robić dużo większe pieniążki, bo my to robimy na małym infamie w tym momencie i trafiamy przeciwników, jakich trafiamy. Czasami po 100 tysięcy tylko dawali, a czasami po 400, no w zależności od kogo się tam trafiało. No oczywiście jak już tam lepiej nam szło, coraz więcej mieliśmy tego infame'u, no to coraz lepsi przeciwnicy się trafiali i coraz więcej kasy po prostu zostawiali. Także myślę, że pod tym względem na już jakimś tam infamie fajnym, no to zaczynają to robić naprawdę fajne pieniążki. No nic, to co sądzicie o tym, to no cóż, już nie moja działka, możecie ocenić. Także ja wam mówię, jak jest, a wy co z tym zrobicie, to no cóż. <laughs> Do następnego, trzymajcie się.